Szkoda, że te Włochy zabrały mi południowe wybrzeże, teraz mam tylko dostęp na północy do Morza Celtyckiego, kanału La Manche oraz Zatoki Biskajskiej i wiem, co zrobię, odzyskam większość swoich starych kolonii. Najpierw zacznę od wysp na wschodnich Karaibach. Czas teraz podbić Dominikanę. Najwyższy czas na odtworzenie Indochin. Pora zaatakować Kambodżę oraz Laos. Francja, co ty odwalasz, lepiej się wycofaj, bo to się skończy źle. To miało mi zaszkodzić, no dobra, teraz za to zapłacisz Laosku. Ten gość działał mi na nerwy, dobrze, że się go pozbyłem. Super się czuję, nigdy nie było lepiej, teraz została mi tylko Afryka oraz Syria, a gdy skończę, nie będzie można powiedzieć, że potęga kolonialna to przeszłość. Hej Angola, czy mogę od ciebie odkupić ten niewielki skrawek terenu? Możesz, ale to będzie cię kosztować dziesięć miliardów dolarów, okej. Mój plan jest genialny, moja szybkość nie zna granic, zaatakuję szybko i bezboleśnie. Ruszam dalej, ten plan nie może się nie udać, bo oni są słabi i nie spodziewają się tego, co zaraz się stanie. Te kołki będą mieli niezłą niespodziankę. Co ty robisz, Francjo, lepiej się wycofaj, bo to się źle skończy dla ciebie i nie tylko, poczekaj, jak zaproszę Algerię do zabawy, to będzie zabawa na całego. Dobra Mali, teraz przesadziłeś i za to zapłacisz, więc się szykuj na swój koniec, a Algeria ci tym razem nie pomoże. Algeria, pomóż mi, mam kłopot z Francją. Czy ktoś mnie wołał, co tu się dzieje, gdzie jest Malia i reszta państw? Nie ma ich i zaraz ciebie nie będzie. Francja, mogłem się tego spodziewać, że nie zrezygnujesz z Afryki, nie tylko z ciebie, ale z wszystkimi koloniami Francji. Proszę oszczędź mnie, wręcz błagam, i to nie ja ukradłem ci te bagietki. Ja cię i tak nie lubiłem i o co chodzi z tymi bagietkami, wiesz kto je ukradł? Dobra, to ja. A ten złodziej jeden, nie można było mu ufać, ma on za swoje za kradzież. Dobra, to było wszystko z Afryki, czas na wschód. Co ty robisz, Francjo, proszę zostawić mnie w spokoju, proszę. Jesteś mordercą, nie możesz istnieć, dlatego umrzesz. Nadal nie mogę pojąć, dlaczego Algeria mnie okradł z tych bagietek, ale jemu nie można ufać, dlatego będę dwa razy czujny. Kurczę, Francja odzyskała swoje kolonie, a mi też Włochy zajumały część wybrzeża, w tym też Barcelonę, i chyba ja też odzyskam swoje kolonie. Ja mam trochę lepszą sytuację od Francji, bo mam mniej kolonii od niego.
Jaki spokojny dzień, słonko świeci, nic złego się nie dzieje. Ej, co się dzieje? Super banał, te Filipiny są strasznie słabe, teraz czas, by zaatakować Afrykę. Te wstrętne Włochy zabrały mi moje tereny, jak go nienawidzę. Ach, te Maroko nadal nie potrafi się obronić, no trudno, pora iść dalej. Gwinea Równikowa też jest moja, pora na Amerykę Południową. Co tam Argentyna? Nic ciekawego. Chile. Hej, a ty tu skąd i niby co ty robisz, Hiszpania? Zejdźcie mi z drogi, wypierdki, nie powstrzymacie mnie, jesteście za słabi. Nie ma mowy. Hiszpania, jak to możliwe, czemu ty tutaj jesteś i czego chcesz? Pokonałem wiele państw przed tobą, ty nie będziesz żadnym zagrożeniem. Dobra, już mi wystarczy, weź sety tereny, a mnie zostaw w spokoju. Nie, ty sam należysz do mnie. I to powinno mi w zupełności wystarczyć. U S A nie będę atakował, bo jest dla mnie za silny. Fajnie odzyskać swoje stare kolonie. Jakby co, to była część pierwsza, wyczekujcie części drugiej czwartego odcinka Countryballs.